Zabrzański Biznesplan, w ogóle sam pomysł na to, żeby gdzieś tam działać, pomógł mi bardzo dużo. No, rozwinął te skrzydła w niewyobrażalny sposób, dodał tej energii i to, że komuś spodobał się pomysł na to, co, co chcę robić i że chcę sprzedawać to, co tworzę, uczyć też innych i to jest bardzo wyjątkowe, więc no, bez tej nagrody wydaje mi się, że nie byłoby mi tak łatwo, aby uwierzyć też w stu procentach w to, co robię.
Dla mnie udział w konkursie Zabrzański Biznesplan był taką możliwością weryfikacji pomysłu na, na mój biznes, tego, jak inne osoby postrzegają ten pomysł, czy on jakby trafia do odbiorców, do innych ludzi. To był taki pierwszy jakby, no taka pierwsza weryfikacja, czy, czy ten pomysł ma szansę na sukces, jak ja jestem postrzegana jako początkujący przedsiębiorca. No i jest to też możliwość poznania wielu ludzi, którzy potem na dalszej drodze zawodowej no, mogą pomóc.
Razem z koleżanką, którą pracujemy w zawodzie już ponad dwadzieścia lat w zawodzie fizjoterapeuty, postanowiłyśmy wziąć udział w zabrzańskim biznesplanie, przygotować ten biznesplan, wystartować i powiem szczerze, że bardzo nam to pomogło. Dostałyśmy trzecie miejsce, nagrodę pieniężną i dodatkowe inne nagrody, które bardzo nam ułatwiły start. A przede wszystkim tu miało takie funkcje, że uwierzyłyśmy w siebie. Dało nam to taki pozytywny impuls do tego, że po czterdziestce można jeszcze coś innego w życiu zrobić, można zaistnieć w jakiejś innej dziedzinie. Stworzyłyśmy stronę internetową, założyłyśmy sklep internetowy. Bardzo nam się też przydała nagroda związana z prowadzeniem księgowości. To była też bardzo duża pomoc. Otrzymałyśmy również lokal jako nagrodę i muszę powiedzieć, że przez ten rok zrobiłyśmy duży postęp. Są duże, różne pomysły, nowe, nowe projekty.
Uważam, że udział w takim programie, w takim konkursie Jest bardzo dobry na start. Przede wszystkim to, co mamy, jaką mamy wizję, misję tego, co chcielibyśmy robić, idealnie można to właśnie sprawdzić. Nawet jeżeli się nie uda wygrać, to zawsze mamy tak jakby ogląd na to, ktoś nas pozna, ktoś gdzieś podpatrzy, co robimy, zainspiruje nas, doda właśnie skrzydeł, więc niekoniecznie nagroda pieniężna jest takim wyznacznikiem tego, czy to, co mamy w głowie, aby robić, ma sens. Więc wydaje mi się, że warto, warto spróbować, nawet żeby porozmawiać z tymi innymi przedsiębiorcami i cokolwiek się dowiedzieć, czy idziemy w dobrym kierunku.
Jest bardzo duże wsparcie ze strony Zabrza i pań w Zabrzańskim Centrum Przedsiębiorczości. Tutaj panie służą pełną, czy pewnie panowie też, no ja trafiłam na panie akurat. Bardzo są wszyscy pomocni tam już na etapie udzielenia informacji o konkursie, o tym, jak dokładnie ma wyglądać ten biznesplan. Właśnie no, osoby pracujące w tym Zabrzańskim Centrum Przedsiębiorczości też służą wsparciem, informacją. Więc w momencie, kiedy zadzwonię tam, czy, czy udam się osobiście, żeby zapytać, czy na przykład to też zawrzeć, czy, czy, czy niekoniecznie, czy jak coś zrozumieć, to zawsze spotykam się z otwartymi drzwiami i z pomocą. No i sama w ogóle atmosfera, która panowała wokół tego konkursu, była fajna. W sensie takim, że wszyscy są bardzo życzliwi, tak z uśmiechem podchodzą do człowieka, to jakby nie należy się niczego obawiać.
Muszę powiedzieć, że sam udział w konkursie bardzo pozytywnie nas zmotywował do tego, żeby ten plan zrealizować. Prawdopodobnie gdyby nie udział w zabrzańskim biznesplanie, nasz pomysł nigdy nie doszedłby do realizacji. Zabrakłoby nam samozaparcia, zabrakłoby nam chyba energii do tego wszystkiego, a tak po prostu ten termin, który nas tam gdzieś gonił, że musimy ten biznesplan w określonym terminie złożyć, spowodował, że naprawdę żeśmy się z koleżanką sprężyły i zrobiłyśmy po prostu to jak należy.
Chciałam bardzo zachęcić wszystkich początkujących przedsiębiorców czy osoby, które myślą o założeniu swojej działalności, do wzięcia udziału w konkursie Zabrzański Biznesplan, bo myślę, że warto wziąć w nim udział z kilku powodów. Przede wszystkim daje możliwość zweryfikowania swojego pomysłu na biznes już na początku, przed poniesieniem też inwestycji w ten biznes. Po drugie, jest to bardzo duże wsparcie merytoryczne i takie materialne, jeżeli chodzi o rozwój swojej firmy. Można skorzystać dzięki temu z pomocy wielu specjalistów, czy to branżowych, czy w zakresie na przykład reklamy, marketingu, też wsparcia takiego merytorycznego, księgowego, podatkowego. Jakby możliwości są duże, zawsze zostają dopasowane do potrzeb danego przedsiębiorcy. No i jest to też dobra reklama taka dla firmy i myślę, że to jest też taki certyfikat wiarygodności początkującego przedsiębiorcy. No bo jak wiemy, tych firm co roku powstaje wiele i później też jest trudno się wyróżnić, będąc na tym początkującym etapie. I trudno jest też dostać taki kredyt zaufania od przyszłych klientów. I myślę, że uczestnictwo i nagroda później w takim, czy wyróżnienie Firmy w konkursie Zabrzański Biznesplan też jest takim certyfikatem właśnie wiarygodności.
Nie da się ukryć, że to jest e, szansa próby dla naprawdę każdego. Więc jeżeli ktoś szuka swojej drogi zawodowej e, i ma jakiś pomysł, to śmiało może spróbować. Teraz są e, może niesprzyjające do końca czasy temu, aby zakładać biznesy, więc muszą one być naprawdę przemyślane. I marzenie marzeniem, ale też realnie należy spojrzeć na to, co się w gospodarce dzieje, jak właśnie e, nawet pandemia może przynieść plusy i minusy naszej, naszej firmie. Także no, trzeba sobie to przemyśleć. Biznesplan jest czymś naprawdę bardzo, bardzo ważnym. Więc patrząc wstecz, no bez tego biznesplanu myślę, że by się nie udało. Więc tak by scharakteryzowanie sobie tego, co chcemy robić, jest bardzo ważne, a potem czas weryfikuje, jak już nam się to wszystko poukłada. Ale mocno trzymam kciuki i zachęcam do tego, aby próbować, nie bać się. Jest wiele szkoleń, jest wiele osób, które nam pomagają, mamy bliskich, mamy przyjaciół, także naprawdę może się to udać i trzymam kciuki, zachęcam gorąco do tego, aby brać udział w, w takiej drodze zawodowej, biznesowej, bycia na własnym.